Podcast Rekina przypomina. Opowiada Anita Zielke. Część druga. Produkty cyfrowe. Wysokiej jakości produkty cyfrowe, takie jak ebooki czy kursy wideo, mogą wydawać się czymś, co przygotowuje się miesiącami, a nawet latami, zwłaszcza jeśli ich jakość jest naprawdę dobra. Tymczasem okazuje się, że nie jest to wcale takie skomplikowane, a większość autorów korzysta z dostępnych metod wsparcia. Może to być wsparcie innych osób, grafików, montażystów wideo, osób, które nagrywają audio i tak dalej, i tak dalej. Kolejny mit dotyczący kosztów stworzenia takich produktów. Niektórym się wydaje, że są to bardzo wysokie koszty. Tymczasem jest to kolejny mit, który krąży po sieci. Dobrej jakości produkty cyfrowe to także takie, które są dostosowane do rynku, które wnoszą także doświadczenie twórcy, a bez jego udziału w procesie tworzenia to już nie będzie to samo. Jak zatem zrobić dobry produkt? Nie trzeba robić wszystkiego samodzielnie, gdyż nie każdy jest uzdolniony we wszystkich dziedzinach. Niektórym brakuje talentu graficznego, innym wiedzy technicznej, a wiadomo, wiele rzeczy trzeba ogarnąć, na przykład strony sprzedażowe albo grafiki dotyczące okładek i tak dalej, i tak dalej. Gotowe rozwiązania to takie, które można sobie kupić i je zaimplementować. No i tu się pojawia nowe wyrażenie, które jest bardziej znane informatykom. Zaimplementować to znaczy tyle, co dostosować do swoich potrzeb. Potem trzeba jeszcze taki produkt odpowiednio wypromować. I do promocji będą potrzebne takie rzeczy jak dobrze prowadzony blog, fanpage. No niektórzy twierdzą, że nie jest to konieczne i pewnie mają rację, bo można korzystać z płatnej reklamy, ale pisanie regularne, udostępnianie treści około tematycznych także ma swoje dobre strony, bo jest to także forma marketingu internetowego.